400. Uch. Dobra. Jedynki. And after all. Klasyk. Dobra, tak, dedeczek tu. Okej. Okay. No już te podziemia były dużo lepsze. <clears throat> Fly. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Conflux Meat. Duel gołębia mocno strzeżony, archy na diplo. No i chyba najgorzej ever wylosowałem. Jeżeli chodzi o scrolle, jakbym dostał tam portal, to by było jeszcze gicio. Jest jeszcze ten Gigachat pod bechy w duelu. A Gigachat pod bechy w duelu. Mówisz o tym, co ma tą pasywkę, tak? O nim. To jeszcze jest. Kilgorek, no. Ale kasztan. Ale kapsko. Biorę to, dopiero będę wychodził. O, jest strasznie źle. No, dzisiaj nie dojeżdżają te hilki, nie dowożą. Biorę to, biorę to, mam nadzieję, że do zamku wejdę na zewnątrz. 1, 1, 4 wyjście ze wszystkim. No tyle, żeby do zamku wejść, nie? Tyle, żeby wejść do zamku i będę zadowolony. Jak wejdę do zamku, Regnemane, should be fine. Klep już to? Już klepniętego, nexcik. Fortress side. Ja, zamek powinien być chyba normalnie ustawiony z tego, co widzę i rozumiem. No bo jak wyjdę tu, no to ten zamek pewnie będzie gdzieś tu. Wręcz raczej dobiegnę. No byle, kurde, legnąć manę. No nie mów, że nie wejdę. Ja jebie. Bo mi zajebało, kurna, obwodnicę znowu. Jasny chuj.
Zamiast mieć kurna tak, to 1, 1, 6, nawet 1, 1, 7 nie będę na zamku. Pewnie zrobię to, zrobię to, żeby robić DDK w tą stronę i w tą stronę. Drogi taki scam, no trochę mi zakręciło tutaj, no. W większości przypadków powinien być w zamku i już regować manę, a jest jak jest. Zamki, on już ma więcej, czyli on już przejął zamek stąd. Dobra, soja z tomba wyciągam i lecimy, nie? Lajcior jest zielonego suba Rosomaka, witam. NCPNC w której ręce co najwyżej. On ma trzy zamki. On ma trzy zamki. Jak coś, to G2 gra o 16, nie o 15:30, także 30 minut zapasu. No to pewnie gdzieś na koniec stosuję jeszcze jakiś mały odtwarzacz w tle odpalę, a potem jedziemy na full ekran. No. Jakieś żareło zrobić na szybko i oglądane. Robimy to, mam nadzieję, że ta puszka będzie łatwa, to wtedy będę tu, będę tu. No tych gołębi w ogóle nie mam. Nic a nic. Nie będę miał chyba żadnego duela. I będę miał single bolid. Single bolid gołębi. Zajebiście. No na świeże konto, świeży mail pewnie, no. Więc raczej nie przewiduję u siebie streama z tego. Pom, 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 pom. Gdzie będzie? U Izaka. Jest gołąbox, chociaż tyle. Poza tym nie mam nic. Ale bije do tury. Dobra, w next chcę zrobić to plus to, jeżeli się uda. No to mi się podoba. A jest akurat piękne. Na swój sposób.
Prawdziwi kibice. Nie jakieś tam podrabiańce. Chciałem oddać psy, bo mi by w gołębia przyjebały. By było niefajno. Dobra, zaczynamy kręcić. Kurwa, chciałbym te drugie DD, ale no nie można. Fly to. No, zaczynamy bujać tą pawirą. Nie. Chyba akurat to nie w tą stronę. Ja, Viperek, ja. Dobra, zaczęło się bardzo uśmiechać. Tak jak był przypał na maksa, tak teraz całkiem sympatycznie. Your touch. No, jest to całkiem sympatycznie. 10. level. Shiva, Shiva, pachniemy ponętnie już. Dobrze, dobrze. A teraz ostatnie dwie turki to się mocno rozbujałem. I to tak mocno, mocno. Gdzie puszczamy? Nie, nie. Kara nie dla mnie. Powiedzą, masz karniaka i lecisz na ręcznym i koniec.
Dobra, buja się, buja się całe osiedle, buja się cała chałupa, no. Tylko problem jest taki, że nie mam jeszcze żadnego duala gołębia. <laughs> Poza tym it's fine. Poza tym it's fine. Duża jest taka kara, a nawet nie wiem. Dobra, but tu, DD tu, but tu i DD tu. Potem, nie wiem, zebrałbym chyba parę duali gołębia, no bo co ja potem zrobię? Gówno zrobię bez gołębi. Więc pójdziemy tu. Tu. Duże cyce, ogromne cyce, ulala. Aktywacja. No i zaboli ta walka, jak skurwysyn zaboli. Jesiu, nie. It doesn't matter. Dobra, zbieram to i zbieram to. Dwa duale gołębia, no przynajmniej te dwa, no to cokolwiek, no. Cokolwiek. Chyba że tu się kolejny pokaże, to pójdę w tamtą stronę. 10, 4, 7, 10. Zamków mam tyle samo, więc w teorii będę wiedział, kiedy on wyjdzie, a kiedy nie. Chyba wyszedł. Tak, wyszedł, ulala. Wyszedł, wyszedł. Tam jest double box, ale raczej za tym double boxem to się rozglądać nie będziemy. No ty szmularzu brodaty. Czy dwa duele gołębia is enough? No tak, średnio enough. Ale chłop mi wyszedł.
Dobra, czyli co, tu? Tak, tak. Tak. Wyjście na pity, jakbym się uparł, to i może na tego pita bym teraz wyszedł, czy nie? No nie za bardzo armię mam. Oj, frąk. Dużo 1000 ruchu, ale w kącie. A trzy duele gołębia, no nie za wiele, no nie za wiele. Kurczę, pieczone, no albo diplo, albo się cofam, no jak się nie cofnę, to zabiję tempo już totalnie, no. No nie w takim momencie to diplo. Totalnie nie w timing. Jakbym się nie cofnął, to już w ogóle bym mógł Johnstami bym od siebie zrobił co najwyżej. Timingowo totalnie się nie wkleiło. Sporo tego. Okej, czy ja straciłem srokę? Nie. Mała topa, shit. Dwa chociaż. <clears throat> Oj, oj.
Dobra. Siedzi na midzie. To będzie dopiero gołębie. No ja wychodzę tędy raczej jak człowiek. No i trzeba pomyśleć, co dalej. No musiałbym teraz dostać ogień Diplo. No raczej ogień Diplo musiałbym dobrać. Zastanawiam się, czy ewentualnie przez tą flagę nie przechodzić. Bo tutaj bym miał źródło 1000 ruchu. Gra Tarzan? Tarzan gra kołwym bildejowskim. No i pod chatą siedzi. I'm not afraid, I guess. I'm not afraid to take that step. Final. Final, final, boys. Pytanie, czy ja dobiegnę? To jest pytanie za milion dolores. Gorzej jak nie dobiegnę tam. To wtedy będzie dopiero lonely day. And it's mine. I wanna die with you.
XDD, chłop bez breaka sobie stoi gdzieś na biomie, double mana KP. <laughs> XDD, chłop bez breaka sobie stoi gdzieś na biomie, double mana KP, puszka z ptakiem, dojazd w które, spoko, nie wnikam, GG. <laughs> O Boże, o Boże, o Boże. O dobra, chyba czas się serio zacząć ghostować? Uch, nie da się razy dwa. Jak już tak słucham tego od debili co 5 minut, to przynajmniej coś będę z tego miał. <laughs> Go last. <clears throat> No i się swarciłeś? Znaczy, on mi się wjebał pod nóż totalnie, to już swoją drogą. Przecież ktoś się wpierdala bez statu, bez many na sajda komuś, no. Daj spokój. On się wpierdolił bez many, on przebiegł całą pustynię nic nie robiąc, no to co on się spodziewał, że... Nie wiem. Konflikt Inferno, konf. Dosłownie przebiegł całą pustynię nic nie podnosząc, bo w tym tempie no nie dobiegniesz do góry podnosząc rzeczy po drodze. Więc kurwa no.